Wśród pelargonii najpopularniejsze to pelargonie bluszczolistne i rabatowe. Te, które mamy tutaj przed sobą, to krzyżówka tych dwóch gatunków, bluszczolistnej i rabatowej. To seria Champion, która charakteryzuje się intensywnym wzrostem, bardzo ciepłymi barwami, bardzo intensywnymi kolorami, jak również bardzo obfitym kwitnieniem. Aby te pelargonie wyglądały okazale, obficie kwitły, trzeba je odpowiednio nawozić. Stosujemy do tego nawóz planton przeznaczony specjalnie do pelargonii. Wsypiemy jedną łyżeczkę na taką konewkę 5-litrową, króciutko mieszamy i podlewamy obficie całą kompozycję wodą z nawozem. Dzięki wysokiej zawartości potasu w tym nawozie kwiaty będą długo się utrzymywały, będzie ich dużo i roślina będzie sobie odpowiednio rosła i zachwycała nas praktycznie do końca sezonu.